Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest szósty dzień w Stanach. A my dzisiaj jedziemy do Ola?
Outer Banks.
Outer Banks. Jest to łańcuch wysp barierowych u wybrzeży Karoliny Północnej. Znany również jako O B X, stanowi popularne miejsce turystyczne oferujące szerokie, piaszczyste plaże, malownicze krajobrazy i inne liczne atrakcje.
A teraz wyjeżdżamy na most.
Mega dziwne.
Super, nie? Outer Banks leży wzdłuż wybrzeża, tak jak powiedziałam, Karoliny Północnej.
Wow!
A już wam tylko powiem, że Outer Banks to miejsce, gdzie znajdowała się pierwsza angielska kolonia w Ameryce Północnej. Outer Banks to również popularny serial na Netflixie, którego akcja rozgrywa się w społeczności na wyspach, opowiadający o poszukiwaniu skarbu przez grupę nastolatków. Właśnie ten film oglądała moja córka i jedziemy tam w to zobaczyć. Jesteśmy jeszcze raz?
No.
Norfolk.
Norfolk. A co tam jest, męż mówiłeś?
Baza marynarki wojennej.
Nie, czemu nie powiedziałeś, że to jest znak Outer Banks?
Ja nagrałam.
Czy tata możesz się wrócić?
No tak, już po hamblach daję i cofam.
No tato!
Teraz zrób może zdjęcie, będzie ten.
To już, to już trzeci, jaki mijamy po drodze.
Ale to... No tato! Czemu mi nie powiedziałeś?
Nie trzeba było, nie trzeba było spać, tylko se pilnować.
Szukaj tego znaku! Jak my go nie znajdziemy, to się wracamy po ten znak.
Ale Olcia, y, nagrane jest.
Co?
Nagrałam.
Ale ja chcę zdjęcie.
No i co? Opuściliśmy ląd i jesteśmy gdzie?
Nie wiem, na moście.
Na moście. Olu, a most jaki, coś wiesz na ten temat?
No most. Na wodzie.
Most jest taka konstrukcja, która umożliwia pokonać przeszkodę wodną samochodom.
Ale śmieszne. Ale teraz będziemy cały czas tylko yy, przez ten most?
Nie.
Czy jak?
Przejeżdżamy przez most i wjeżdżamy na wyspę.
Bo tutaj, o właśnie, tu można zobaczyć. Aha.
Będziemy od wyspy do wyspy sobie jechać.
O, widzicie, przejeżdżamy przez most i będziemy na wyspie.
Jesteśmy już na, wry...
Teraz.
na wyspie.
Jak przejedziemy jakiś punkt widokowy, to ja się już nie wrócę tu.
To lepiej nie przyjeżdżaj.
No to lepiej patrz w tą mapę.
Wyspa Kitty Hawk.
Ta wyspa się tak nazywa?
Albo tak mi pokazuje przynajmniej. Wow. <laughs> Ale ładne.
Bo tam już jest ocean.
A tam już jest ocean.
Atlantycki Ocean.
Fajnie mają, nie?
Ale jeszcze trochę brakuje. I też nie wiadomo, czy się zachowanie.
To trzy miejsca mamy tutaj do zwiedzenia, tak?
No, w
Nie, na tej wyspie.
Na tej wyspie.
sensie akurat jednym z tych miejsc to jest pączkarnia.
Pączkarnia.
To w sensie nie, to sorry, mamy cztery miejsca. <laughs> Mamy cztery miejsca, a trzy to są takie w miarę normalne. Ale to jedna to pączkarnia. Pokazuje mi autem dwie minuty, ale jakoś bardzo wolno jeździsz, wiesz? Zazwyczaj tak wolno nie jeździsz. Tak jeszcze trzy ulice takie po...
Tata po polskich drogach nie jeździ tak.
Cztery.
O, Target tu jest, patrz.
Wow. O, tutaj gdzieś jest wjazd właśnie chyba.
No właśnie, tak się...
To skręć w tą trzecią.
No bo jak się przejadę, to już nie, nie wracam. No, idzie dalej.
Tu, tu w lewo chyba musisz skręcić, tam gdzie auto wjechało.
Zobaczcie, jakie tu są domy.
Takie fajne. To jest jakby na końcu tego parkingu, więc... Czy to jest to? Tak, to jest to.
Gdzie?
Tutaj masz.
Dalej.
Co? Zamówiłaś, otwórz.
Ja zamówiłam te zwykłe. Ja chciałam spróbować tych zwykłych.
A my zamówiliśmy takie.
Może, może chcesz zwykłe pan?
I te dwa, dwa pączki kosztowały sześć dolarów.
sześć dolarów.
Pięć, ale z podatkiem trzydzieści dziewięć groszy. W sensie tych
No.
Może chcesz, bo ludzie sobie tam kolorowe zamawiają, może.
Jolcia.
największy.
Gdzie to mamy iść? Tam?
Przy, tam, gdzie oni idą właśnie. Tam jest to. Tylko trzeba przez te drzewa przejść.
A co tam będzie?
Piasek.
Dobra, idziemy tam. Dobrze.
No droga. Po takim piachu. Ciężko będzie, nie, Ania? Ja pierdzielę. Jezu.
Zdjęcia wysyłać, trzeba było sobie wysyłać w samochodzie, a nie teraz.
A chcesz iść zobaczyć ten piasek?
Taki piasek to ja ci mogłem w Chmielowie.
Ładny, nie? Chyba ich powinnaś nagrywać.
Tak to wyglądają podróże.
Nie?
Takie pustynie Olga z piaskiem to pełno w Polsce.
Tylko na Helu w tych parkach, skoro to była dopiero mała górka.
My będziemy dojeżdżać.
No nie, no tam się chodzi.
Tu jest masakra, żeby zobaczyć piasek.
Żeby zobaczyć skały. Ja bym poszła do końca, ale wy się nie chcecie. Jak nienormalna.
Jeszcze ci nie nagrałam!
Jak widzicie, tylu turystów przyjeżdża, żeby zobaczyć piasek.
Aniu, no chodź, po co się cofasz?
Tutaj można sobie nogi obmyć, są toalety. Tędy idzie się na punkt widokowy. Tutaj możecie sobie kupić napój, toalety, a tutaj y, krany, gdzie można sobie umyć nogi.
Kurde. Mieli rację, jak mówili, że będziemy wypłukiwać piasek przez kolejne.
I wyjeżdżamy z tego miejsca.
Bardzo szybko.
<laughs> Bardzo szybko, no. Tutaj bardzo dużo ludzi przyjeżdża zobaczyć ten piasek. No ale na końcu można zobaczyć ocean, ale to trzeba mieć kondycję dużą, żeby do niego dojść. My wolimy dojechać.
Jolcia, i to jest, co jeszcze chcesz oprócz tej atrakcji?
A no jeszcze ta, jak się nazywa? Tam, gdzie statki patrzą na światło. Light Station, to się nazywa po polsku latarnia.
No zobacz, ona jest sześć dni w Polsce i szuka, i szuka już polskiego znaczenia. sześć dni jest w Ameryce i szuka polskiego znaczenia. Widzicie? Jak będziemy, jak, na czter, jak będziemy czterdziesty dzień, to Olka już po polsku nie będzie znała wyrazu.
Aj, ja zapomniała, jak to się mówi.
Piątka, Olka. Z, tutaj z tego to będzie słabo widać te domki. Ale zobaczymy.
I tutaj ty skręcasz na tą dwunastkę?
Tak.
Okej. Co? Mi się tam podobają.
Takie to są takie tekturowe, jak mi się wydaje.
I każdy dom w Stanach.
One, no, lekki podmuch. Nasz to jest, widzisz, taki, że nikt go nie zdmuchnie. A tutaj
O, wjechaliśmy na tą dwunastkę.
No jak nie dom, to krzak. Albo wydm.
Tu są już inne domy.
<coughs> Ole, ładne! I tata, ty mi nie mówisz?
Co?
No domy ładne. Były, już nie ma. Ale ja sobie to powiem, fajne. Ładna ta plaża.
Tu żadnego skrętu, Olcia, tu nie ma parkingu. Patrz, tu wszędzie jest zakaz parkowania. Co tu pisze?
Between. Coś.
Co? No parking, co to znaczy?
Gdzie, gdzie? O tu. Ale ładne.
Będzie tam gdzieś.
O, tu jest miejsce. A czemu idziesz tu z kamerą?
A czemu nie?
No bo to trochę dziwne.
No, super, nie? Widzisz, to są, to są parkowanie. To jest parkowanie, nie? <laughs> Ale mają duże te statki. Taki długi,
Połowa mostu.
długi most. Po jednej stronie woda i po drugiej stronie woda. A teraz idziemy już do hotelu, tak? Do hotelu mamy co prawda trzysta kilometrów. cztery i pół godziny. O rany, oje. No i zatrzymaliśmy się dzisiaj na jedzonko, na pizzę, bo przez dłuższy czas nie było nic. Był McDonald's, no ale chcieliśmy coś innego. Zobaczymy. Niestety nie będziemy jedli tutaj pizzy, bo brzydko pachniało. Jedziemy dalej szukać jedzenia. No idziemy do następnego. Zobaczymy, co tutaj dobrego zjemy. Potem wam pokażę oczywiście. I nasze jedzenie. Jak mam to zrobić, Wolo?
A.
Frytki inne takie jakieś, nie? To jest jedna z bułek. Powiem wam, że jest bardzo tłusta. Nie za bardzo mi smakuje. Teraz. A tobie jak smakuje, mężu? Też nie za bardzo.
Big Mac w Polsce jest lepszy.
A Ania, tobie?
Nie jadłam.
Aha, nie jadłaś.
Super.
Ale tak wygląda. E, moje jest bardzo tłuste. Wolę już naprawdę McDonalda. E, tak jak widzicie, nie smakowało nam to jedzenie. Ani bułki, ani frytki. Praktycznie wszystko zostawiliśmy. Kosztowało nas to czterdzieści dolarów. No i zaraz dojeżdżamy do naszego dzisiejszego noclegu w Florence. Dzisiaj zrobiliśmy dosyć dużo kilometrów, bo jechaliśmy cały dzień. Potem pokażę Wam, w jakim hotelu spaliśmy.
A jest parking.
I dojechaliśmy do hotelu
Ten zagrać.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
po tej stronie. Ale dużo samochodów.
My śpimy od lewej tam.
Toaleta. Nie będzie tu się świeci światło, tu chyba. Wanna, prysznic. No, w porządku, nie? Tak. Nic nam więcej nie potrzeba, nie? Do przespania. Yy, pokażę Wam na przykładzie tego hotelu, ale w każdym innym było jeszcze więcej, ile mamy tutaj yy, wtyczek do, do ładowania telefonu, że nie musicie mieć żadnych ładowarek. Tutaj są, przy lampkach są, wszędzie, yy, wszędzie są. A tutaj też spada. Więc nie ma co się martwić, że nie będziecie mogli naładować sobie telefonów czy sprzętu komputerowego.
Ja wziąłem rano herbatę.
Idziemy teraz po walizki. W tym hotelu mamy również śniadanie. Dzisiaj, dzisiaj rano też mieliśmy śniadanie. Było bardzo dobre. Zobaczymy, jak tutaj.
Ale to jest, patrz, to jest też Best Western hotel.
I to jest ten sam y, hotel, ale inaczej wygląda, nie?
To, to jest też Best Western i tamten. No, tylko że tamten, wiesz co?
Całkiem.
Bo teraz patrzę, tamten pisało Best Western Plus, a to jest zwykły Best Western.
No. Aha. Ale też, no najważniejsze, że jest czysto, bo to jest najważniejsze, nie? No to na tym dzisiaj będziemy kończyć. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.